Elo elo trzy dwa zero, łapcie kolejnego odcineczka z Dzisiaj na rejony wleciał Time Lord, czyli rola, dzięki której możemy cofać czas.
Amogus.
Zostawcie suba, aby był szary. A no i ten tego, jak wbijecie tutaj dziesięć ka lajków, to zabieram się za kolejną soczystą porcję ufoludów dla was. Jak chcecie pograć se w takie oto piękne ufoludy, to wbijajcie na Discorda i tam macie kanały townofus. A my bez dłuższego pierdzielenia lecimy z ufoludami, miłego gapienia się. Mam pomysła. Muszę przekonać jakiegoś wspólnika, aby mi asekurował na Vitalsach. Chodź, chodź proszę. Co on ode mnie chce? O super, za mną. Gap się tu. Jakiś powalony chyba. Żeż cholera nie zrozumiał. O, może ten zczaj, o co chodzi.
Hey, what happened?
Bye, have a great time.
Ten to ma mnie totalnie w dupie.
A few moments later.
Może ty? Co on tu jakieś uga buga robi obok mnie? Chodź please.
Okay.
O o o leci. Gap się tu. O o elegancko.
A few moments later.
Tańczy, więc cofamy czas. No i lecimy wcisnąć guziora. Biały, kto cię zabił? No właśnie. Różowy. Kurna no pierdolony Time Lord, ta klasa jest do bana. No cóż, chłe chłe chłe. Ciekawe, co tam dzieje się w labie. O, jakiś ziomek robi sobie tu elegancko rakietę. Skończyłeś? Tak, to chodź. Tu chyba nikogo nie ma. O shit. Pyk cyk myk, cofamy czas. Dawaj wspólniku, lecisz go wykonfidencić.
Oh yes, Daddy.
Będę go asekurował, żeby nie zadźgał go gdzieś drugi raz. Rudy mnie zabił. Ona ma na mnie egzę, uważajcie. Nie, Nubek potwierdzi. No zadźgał ją, zadźgał. Kto jest Time Lordem? Nie powiem mu, bo się okaże, że mamy jeszcze asasina w grze. Dobra, dawajcie na tego rudego cymbała. sto procent. No ta zabił na kamuflażu i Time Lord ją wskrzesił. Okej, bajo rudy. O witaj. No nie tylko nie to.
A few moments later.
Boom.
O o o, wspólnik altruista się za mnie poświęca, ale sztos. Dobra, lecimy nakablować na tamtego cymbała.
O nie, on tu jest. Mnie tu nie było jak coś.
A few moments later.
On tam na bank czeka obok tego pierdzielonego guziora.
Two thousand years later.
Ta parówa tam siedzi tak długo, że wszyscy zrobili już zadanka. No i łatwa wygrana na taski easy.
Amogus.
Posprzątaj ten syf w pokoju, a i daj suba.